W powiecie leszczyńskim karty rozdane, Koalicja Obywatelska wzięła wszystko, Maciej Wiśniewski został starostą, a Remigiusz Leciejewski przewodniczącym Rady Powiatu. Wyborcy zadecydowali, w siedemnastoosobowej Radzie Powiatu Koalicja Obywatelska ma samodzielną większość, dziewięć głosów. Pozostałe głosy to cztery dla P S L i cztery dla PiS. Podczas pierwszej sesji nie było więc niespodzianek w głosowaniach, choć nie do końca. Ale po kolei najpierw wybrano przewodniczącego Rady. Jedynym kandydatem był Remigiusz Leciejewski z Koalicji Obywatelskiej, radny od czterech kadencji, prywatny przedsiębiorca, którego firmę odwiedził Donald Tusk podczas swojej jesiennej, kilkugodzinnej wizyty w Lesznie. Za było dwanaścioro radnych, przeciw czworo, a jeden wstrzymał się od głosu. Wybory były tajne. Przy wyborze pierwszego wiceprzewodniczącego, a został nim Marcin Barczyk, głosowało za dwanaścioro radnych, przeciw troje, wstrzymało się dwóch radnych. Drugą wiceprzewodniczącą została Anita Solarczyk. Za jej kandydaturą było trzynaścioro radnych, przeciw czworo, jeden wstrzymał się od głosu. Na tym miała zakończyć się pierwsza sesja powiatu, ale Remigiusz Leciejewski zawnioskował o zmianę porządku obrad i dokonanie wyboru starosty, wicestarosty i zarządu powiatu. Koalicja Obywatelska zgłosiła Macieja Wiśniewskiego. O tym, że wicestarosta z poprzedniej kadencji będzie kandydatem na starostę, było wiadomo od kilkunastu dni. Ogłosił to prezydent Leszna i szef struktur K O Grzegorz Rusiecki. Ale tu niespodzianka, PiS zgłosił swojego kandydata Czesława Fedyka. Radny zgodził się na misję skazaną na niepowodzenie, jednak głosowanie pokazało, że najprawdopodobniej wśród radnych P S L jest ktoś, kto nie akceptuje Macieja Wiśniewskiego. To bardzo ważny sygnał dla nowo wybranego starosty leszczyńskiego. Jedenaścioro radnych było za jego kandydaturą, pięcioro za Czesławem Fedykiem, jeden wstrzymał się od głosu. Do zarządu powiatu leszczyńskiego weszli także wicestarosta Rafał Jagodzik, Irena Grobelna, Wojciech Antkowiak i Stanisław Kasperski.